Cześć kochani, witam Was w nowym vlogu. Dzisiaj właśnie nagrywam vloga, tak wiecie, miało w listopadzie nie być vloga, ale to jest jeden vlog, dlatego że synek ma urodziny i chciałabym mieć po prostu vloga z tego, mimo że to będą inne urodziny, bo nie będzie tyle gości w ogóle, to i tak będą najwspanialsze urodziny, ja się o to postaram. No więc lecę teraz do sklepu, żeby zrobić zakupy właśnie, rzeczy, które potrzebuję. O matko, pozdrawiam, to ja. 2 godziny po zakupach, po tym jak się z Wami witałam. Masakra. Obiadek się robi, a ja teraz wychodzę z pieskiem. <laughs> No ja już się zabrałam za robienie tortu. Tutaj wczoraj w sumie robiłam już biszkopt. A tutaj teraz właśnie w Thermomixie zrobiłam wypełnienie, czyli mascarpone ze śmietanką i będę teraz przekładała tort. Chcesz zobaczyć tort?
Tak?
On będzie ładny, będzie Spider-Man, nie martw się, będzie, ale później. Dobra, tort już złożony, teraz leci do lodówki, a później będziemy go tynkować. Tort się, ale się trzęsiecie, tort się właśnie leży <laughs> w lodówce, a ja jadę dostarczyć prezent. Naczynie żaroodporne Anna właśnie z kolekcji Thermomixa. Jestem ciekawa, co tam jest w środku, bo ja na żywo nie widziałam, ale na pewno jest mega. Za każde polecenie właśnie przedstawiciela zakończone sprzedażą można takie dostać, więc moja klientka właśnie dostanie i leci do niej. Mam nadzieję, że da mi znać, jaki idzie. Na pewno da mi znać, no nie ma innej opcji. <laughs> Dobra, ubieram się i jadę. Zapomniałam o najważniejszym. Świeczko. <laughs> Byłam w sklepie, jak widzieliście, po te świeczki i miałam nic nie kupować, bo w sumie my mieliśmy nic nie kupować, dlatego że nie mieliśmy pojęcia co, jakby wszystkie pomysły już rozdaliśmy, a nie chcieliśmy też kupować nic na siłę. No ale poszłam do sklepu i tak myślę, a pójdę jeszcze na te zabawki. No i znalazłam coś, bo nie umiałabym nie dać synkowi mojemu prezentu, więc kupiliśmy takie piłkarzyki, już się Dominikowi one kiedyś podobały, więc będą sobie chłopaki grać. Wzięłam i tak poszłam tylko po świeczki, a wróciłam z prezentem. No ale nie umiałabym nie dać nic swojemu dziecku na urodziny. Czwarte. Szczególnie wiecie, to są takie dla mnie wyjątkowe urodziny. Znaczy, każde urodziny Jasia jakby są też moimi urodzinami, dlatego że takie, wiecie, urodziny zostania mamą, bo wiecie, zostałam mamą. <laughs> Pierwszy raz jak 4 lata temu, jak się Jasiu urodził.
Więc to też takie święto. Tynk już zrobiony, piękny niebieski kolor. W sumie jest ciemniejszy niż na kamerze. A tutaj Dominik w super... Nie jesteś wyraźny. W super fartuszku, pokaż fartuszek. <laughs> Robi sałatkę. Ja miałam ją zrobić, ale robi ją Dominik, bo ja się zajmuję tortem. Dobra, więc teraz czas zająć się tortem.
Zostań.
Dominik się zajmuje psem.
Zostań. Zostań.
Nie mówi do mnie zostań jakby co.
Zostań.
Zostaw, nie zostań.
Weź.
No dobra. Nie chcę, pies nie chce surowego mięsa, widzisz? Co ty za psa wychowałeś?
Czy ty jesteś psem?
O. No ja... Och, pomocy Domin. Ratunku. Dobra, pomóż mi, bo ja nie ściągnę. Proszę bardzo, chwila prawdy. Jak wygląda. O. Kurde, krzywy. Trzeba będzie to wyrównać. No dobra. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
100 lat, niech żyje, żyje nam.
Stój tam, Jasiu, cały czas. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje nam.
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
A kto?
Jasiu!
Jasiu, zakryj oczy. Stań tam. Stań, stań tam. Mamy coś dla ciebie. Stań tam.
Tak odrób.
I zakryj oczy. Zakryj oczy. No zakryj oczy. Dawaj, tato. Trzymaj tak, trzymaj. Trzymaj zakryte oczy. Co to może być?
Jasiu. Jasiu, proszę.
Jasiu.
Co to tam masz, Jasiu?
Połóż sobie na kanapie może. Albo na stole.
Dostałeś prezent? To jest od taty prezent, od mamy i od Klary. To od nas prezent jest. To twój, ale coś dała ci mamusia, tatuś i Klara. No tatusiu, pokaż mu, co to tam jest.
Chodź, połóż od ja, będzie nam łatwiej.
Co to tam jest?
No dawaj. To Zygzak McQueen!
Tak.
Koda? Nie wolno.
Lubisz zygzaka?
Lubi, pewnie, że tak.
Ja lubię tą.
Dawaj, trzymaj prezent. No.
Co to jest?
To jest taka gra.
No będziecie razem grać. No to trzeba w dwie osoby grać, wiesz?
Dzięki. Patrz. Dawaj, razem.
<laughs>
<laughs>
To ci pobiegło.
No. Klaro!
Przygotowania trwają pełną parą, więc nawet nie ma czasu się odezwać. Ja jestem rozmazana, bo się kąpałam. Sorry. Muszę się pomalować. No, ale tutaj zrobiliśmy sałatkę jedną. Nie wiem, co chcę kupić w sklepie. Tutaj jest chlebek. I jest kolejna sałatka. Ja teraz robię empanadas. Jasiu, co tam masz? Pokaż talerzyk. Ze Spidermanem. Ty lubisz Spidermana, tak? Ty masz też, ale ty jesteś golas. <laughs> Czekamy na gości teraz, tak? A ile masz lat? Nie, 4. Tak, tyle.
Nie, ja tam nie mam.
<laughs>
A kuku, dzień dobry. A co tu na golasa dzieci witają babci i dziadka?
Tak.
Czemu? Gdzie jest prezent? Jest prezent!
<laughs>
Babcia ma prezent!
Dziadek ma!
Zobacz, tu ma prezent!
Mały prezent dla ciebie.
Jaka mina.
Zobacz.
Popatrz!
Co tam masz? Babcia i dziadek kupili ci. Jasiu, popatrz, co to za tort? Spiderman. Jeszcze nie dmuchaj. Jeszcze musisz czekać. Jaki długi ten płomień.
No.
No dobra, dawaj.
Coś tam.
No teraz za mało.
No, no ja zmieszyłem, bo tam coś na
Ale masz dużo, Jasiu, świeczek.
No i teraz...
No nie!
Nie!
Jeszcze chwilę, Jasiu, poczekaj.
100 lat będzie.
Najpierw 100 lat.
100 lat. Czekaj, bo zaśpiewamy 100 lat i będziesz dmuchał.
No.
Popatrz, jak się
Jeszcze nie,
No i teraz.
świecą.
jeszcze nie.
No, 100 lat.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
Niech żyje, żyje nam.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
Niech żyje, żyje nam.
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam.
Jeszcze raz. Niech żyje, żyje nam.
Niech żyje nam.
A kto?
Jasiu!
Jasiu! Dmuchaj!
Brawo, brawo!
Brawo!
Super!
Brawo, Jasiu.
Brawo! Jeszcze raz.
No dawaj!
Musisz trochę bliżej, trochę bliżej chodź.
Tor. Jaki super tor wyścigowy.
To nie byłoby, to nie, mamo, to jest babu.
To autobus, tak? A pokaż, jak jeżdżą tutaj autka.
Tati.
To jeździ autko. Dostałeś od cioci?
Tak.
Od trzech cioć i od trzech wujków. <laughs> Od moich sióstr dostał. Urodziny Jaśka pełną parą. Co chwilę ktoś przychodzi, <laughs> dostarcza prezenty, bo teraz nie robimy takiej dużej imprezki. Byli moi rodzice, zjedliśmy tort razem. No, Jasiu dostał od nich auto. Później mojej siostry mąż dostarczył prezent od moich sióstr, to też wam pokazywałam. Ja im dałam jedzenie, które nam zostało. Czy ja jestem niebieska? Nie wiem, od tortu mogę być niebieska, więc jeżeli jestem, to sorry. A ja się przebrałam. <laughs> Teraz to jest mój ulubiony sweter. Kupiłam go w Sinsayu za 60 zł i po prostu uwielbiam. No i teraz przyjdzie siostra Dominika i jego mama na urodziny Jasia. Jestem już zmęczona, trochę kręgosłup mnie coś boli. Oj, no boli mała. Dobra, niech da. A jestem zmęczona. <laughs> Właśnie kolejni goście przyszli, nie wiecie, nie nagrywam, jak są goście. No. Bo nie każdy chce być nagrywany, a teraz czas na piniatę. Więc no, zabieram się za napełnianie jej. Zapomnieliśmy wcześniej, żeby to zrobić. Cały czas sobie przypominałam w takich momentach, gdzie akurat nie mogłam tego zrobić, więc idę ją wypełnić, no. I zobaczymy, czy Jaśkowi uda się ją zbić. Piniata przyszła niestety obita tutaj, ale stwierdziłam, że dobra, trudno, nie chce mi się, wiecie, tego reklamować, a nie zresztą nie mam czasu, <laughs> bo przyszło to w czwartek, a dzisiaj jest niedziela i są urodziny Jaśka, więc to i tak jest do rozwalenia, więc idę do Jaśka. No, zobaczymy, czy będzie w ogóle zainteresowany tym. Dobra, bardzo przepraszam za bałagan. Uwierzcie mi, że tutaj było dzisiaj czysto, ale że wiecie, urodziny, zabawa i te sprawy, no to jest bałagan.
Dobra, Jasiek.
Tak, ja muszę trzymać, tak?
Wow!
Wow!
No, czekaj, czekaj, tata będzie trzymał to lepiej, bo mama chce nagrywać. Czekaj, czekaj, czekaj. Trzymaj, tato. Dawaj. No. O, o. Dawaj, Jasiek, no rozwal to.
Mocno!
Daj, zaraz ja dostanę. Mocno.
Mama, mama, mama.
<laughs> Pomóc ci?
<laughs> Może.
Chodzę. Nie, zostaw to, zostaw. Wyżyj się, Jasiek, dawaj.
No, mocno!
Czy to da się radę w ogóle rozwalić?
Nie właśnie. Ała.
Mocno! Mocno! Mocno, Klara!
Mocno!
Mocno! <laughs> Na pewno, Klara. Wow, Jasiu, co tu? Ja akurat nie nagrywałam. Akurat nie nagrywałam. Cukieraski. Jasiu, popatrz!
Hurra!
Jacie, co to jest?
Hurra!
Mamba, Smerfie. Mamba, Smerfie.
Daj pieska, pieska.
Mamba!
Jasiu, patrz! Hurra! Hurra! Brawo!
Tata będzie sprzątał później to.
<laughs>
Wow! Podoba ci się to? Tak. Pozdrawiam ten bałagan bardzo serdecznie. Mhm. Nie wiem, dlaczego to sobie robię, po prostu chyba kocham tak bardzo mojego synka. No. Była fajna zabawa, więc Dominik posprząta. Ja za chwilę idę robić ślimaczka. W sumie jest jakiś na Cookidoo ślimaczek, wszyscy oszaleli na jego punkcie. Ślimaczek XXL, po prostu taki wielki cynamonowy ślimak. A ja chcę zrobić takie małe cynamonowe ślimaczki, żeby po prostu do przedszkola paniom zanieść, bo dzieci dostaną cukierki, a paniom dam takie ciacho. Dominik poszedł usypiać dzieci, dlatego tak cicho mówię. Ja się teraz zabieram za dzielenie tych słodyczy do woreczków i Jasiu jutro zaniesie do przedszkola. No, a zaraz Wam pokażę, co paniom zrobiłam. Mam nadzieję, że mnie coś słychać w ogóle, ale no. Mam nadzieję, że nie pobudzę dzieci. Skończyłam, tak wygląda. Tutaj są te, tu mój ślimak XXL cynamonowy, ale ja zrobiłam takie mniejsze, nie wiem, czy wam pokazywałam, zaraz pokażę. No i tutaj są te słodycze dla dzieci.
No więc ja jestem mega, mega zmęczona. Jeszcze siedziałam teraz na kanapie i oglądałam jakieś głupie filmiki w internecie. No ale lecę spać, pewnie jutro jeszcze będę nagrywała, żeby też nagrać, bo wiem, że mało dzisiaj pewnie nagrywałam, taki szalony dzień był po prostu, dużo się działo, więc jeszcze przyciągnę tego dnia na jutro, czyli takie oficjalne urodziny Jasia. No. A teraz lecę spać, bo padam. No i proszę bardzo, tutaj jeszcze ten ślimak. <laughs> Tak. Jeszcze nie próbowałam, więc nie wiem, czy dobry, ale pewnie. A ty masz urodziny dzień dalszy, tak? Co dostałeś? Pokaż.
Pokaż do aparatu.
Pokaż. Otwórz mu, tato.
Okej.
A od kogo to dostałeś?
Patrzcie.
Od pani Basi, tak.
No, oj. Zaraz sam możesz.